Witam Państwa w salonie partnerskim Kukirin Niepołomice. Chciałem Państwu przedstawić hulajnogę G dwa z naszym zabezpieczeniem w postaci alarmu, który zamontowaliśmy w podejście hulajnogi. Alarm zabezpiecza przed kradzieżą, czyli podczas ruchu włącza się syrenka alarmowa, a oprócz tego dodatkowo odłącza nam sterowanie wyświetlaczem. Więc zaczynamy prezentację. Tak wyglądają piloty. W tej chwili tak, uzbrajamy alarm. Co słychać? I teraz tak, jeżeli ktoś nam ruszy hulajnogę, za pierwszym razem ostrzega alarm przed, przed, przed poruszeniem hulajnogi, za drugim razem alarm włącza się już na stałe. E, alarm jest umieszczony w podejście, więc nie jest jakoś bardzo głośny, e, ale jednak skutecznie potrafi odstraszyć. Teraz tak, alarm rozbrajamy na dwa sposoby. Albo tylko rozbrajamy, co dalej nam nie pozwoli uruchomić wyświetlacza hulajnodze. Natomiast po naciśnięciu zapłonu tej błyskawicy, słyszeliśmy jedno piknięcie, możemy sobie włączyć hulajnogę. Teraz, jeżeli chcemy zabezpieczyć hulajnogę, wystarczy wcisnąć alarm i już hulajnogi nam nikt nie uruchomi. I już mamy, jak słychać, alarm uzbrojony. Rozbrajamy, ale dalej hulajnogi nie włączymy, dlatego że musimy jeszcze załączyć zapłon. To jedno piknięcie mówi nam o załączonym zapłonie. Wtedy możemy hulajnogę włączyć. Hulajnogę też możemy wyłączyć zapłon za pomocą kłódki wyłącznika, ale nie uzbraja nam to alarmu, więc możemy hulajnogę bezpiecznie przewozić, przenosić, nie uruchomi się. Więc jeżeli są Państwo zainteresowani, zapraszamy. Rower elektryczny OSIKA, Niepołomice, ulica Targowa dwa i. Pozdrawiam, do usłyszenia.